Dobra, powracam po nieudolnej, kurwa, nieudolnej próbie. Aha, tak trzy razy. Okej. Pięć, dwa. No tak, graliśmy razem z Droździak i z Dajcie. Nagrywałem swoje podejście. Bił Gentler, udostępniłem mu streama. I kurwa, udostępnienie streama spowodowało, że przeciążyłem kodowanie w O B S-ie i przez to moje nagranie jest totalnie spierdolone. Nie ma mojej najlepszej reakcji na śmierć na setnych drzwiach. Także spróbuję teraz sam zagrać. Nawet nie wiecie, jak ja to spierdoliłem tamtą grę, no to po prostu to się w pale nie mieści. Byłem kurwa sam. Bez Droździak i bez Dajcie, bo obydwoje zginęli. Byłem taki zestresowany niesamowicie. Próbuję sam polecieć jak najdalej. Naprawdę, już mogłem to przejść dosłownie. Kurwa, więcej ciebie nie ma? Gdzie jest to wyjście? O nie! Aha. Ja mam, dobra, teraz już rozumiem, o co tu chodzi. Ała! Ała! Idę po plaster. Dobra, kurwa, jebać. Już dobra, jeszcze się cofnę tutaj. Tutaj, dobra. Full H P.
Umbris Elementari.
To mówi? Meziu, kurwa.
Jan Paweł drugi. O.
Kurwa, se ty wyobrażasz, że ja zginąłem na samym kurwa końcu? Pomyliłem kurwa drzwi. Kurwa, było miejsce, gdzie robiłem bezpieczniki, kurwa, nie? I obok były drzwi, nie?
No.
I kurwa była taka scenka, że gościu, ta figura jakaś, nie? Się dobija do tych drzwi, a ja zamiast spierdalać, to wstanąłem koło tych drzwi, kurwa.
Ja pierdolę, chyba Gentler też zginął na samym końcu.
Ja nie pamiętam, gdzie on ginął, ale kurwa... Ała! Jestem zły i jeszcze, jestem jeszcze, je, dodatkowo jestem wkurwiony o to, że kurwa plik mi się zjebał z nagraniem. Nagrałem kurwa rozgrywkę i nie mogłem zakończyć nagrywania, bo miałem przeciążone kodowanie.
Ja pierdolę.
I to wszystko przez Gentlera, kurwa.
Pierdolę.
Wszystko przez niego, bo wbił kurwa na voice chat i, i zapytałem się go, czy chciałby zobaczyć rozgrywkę naszą.
No do bana.
Bana dostanie Gentler. Ja pierdolę.
Na własnym serwerze.
Ała! Ja pierdolę. Naprawdę, wiesz co, miałem taką kurwa reakcję, tak się wydarłem dosłownie na tych, na tej śmierci, że to sobie nie wyobrażasz w ogóle tego, nie?
Ja pierdolę.
I ja miałem sfrizowany ekran przez to, że udostępniłem streama jeszcze.
No to Gentler. Div.
To wszystko jego, jego wina to jest. Speedrunuję trochę to. Bo ja już mniej więcej wiem, czego się spodziewać. O kurwa, leci! Leci!
Kurwa, zielony, najgorzej. Zielony jest najgorszy, ja zginę tu. Co, jeszcze?
Najlepszym się zdarza, jesteś najlepszy.
Leci! Znaczy, jak coś nagrywam, nie? Jakby, jakby co. Ja tylko informuję, bo prawdopodobnie wrzucę to przejście. Myślę, że on się później pojawia, ten zielony. dwa siedem. Ała, no przecież nie spojrzałem się! No przecież drzwi mnie kurwa złapał. Dobrze, że mam no, kurwa zapala, zapalniczkę i świeczkę. A świeczka za to płomienia nie ma. Kurwa! Co za dźwięki? Czekaj, w którym jestem roomie? Chwila, moment. Kurwa zamazane i chuj. Samocha. Ej, pst, gdzie jestem? Pst, tu.
Dobra.
Jest, dobrze.
Znaczy, ja się może nie będę wypowiadał, bo ja wbijam jako pierwszego Extreme e, X L Demona.
A!
Ała, moje ucho. Miałem słuchawkę na sobie.
Znowu ten zielony kurwa atakuje.
To ja to spraktysuję w ogóle.
Leci! Kurwa, znowu szukanie klucza, po prostu psychicznie z tym nie wytrzymam. Najgorzej, kurwa, nie wiem, gdzie jest wyjście stąd. Ale bez sensu, bo kurwa mam klucz. A gdzie są drzwi? Zawsze były na końcu korytarza, teraz ich tu nie ma.
Ja pierdolę.
No dokładnie.
Ale wkurwiają mnie te or dash orby, kurwa, w tym levelu.
Dobra, zrobione. Nie złapał mnie. Leci coś! Dobra. Bo tu są drzwi, które ja muszę otworzyć. Tu są tylko... No jak przez ścianę on mnie chwyta? Jebnięty ziomek. czterdzieści dziewięć i teraz będzie pięćdziesiąt. Na pięćdziesięciu jest cholerny kutas, którego muszę unikać, więc będę, będę musiał się zamknąć, albo ty się będziesz musiał zamknąć na jakiś czas. Ziomek nie widzi, tylko kurwa ma zajebisty słuch. I muszę szukać kurwa książek. Tu już jedną słyszę, jedna. Druga.
O! Znalazłem paliwo do zapalniczki. Słyszę książkę gdzieś. Gdzie ona jest? Tutaj. Podnóż to.
Tak.
Spierdalaj. Szybko spierdalaj! Kurde, ale ja się go boję. To jest ten moment. Albo nie ten moment. Kurwa, kiedy on sobie pójdzie stąd? Kiedy ja mam tam wejść do góry? Dobra, ziomek, wypierdalaj stąd. Czy on w końcu pójdzie stamtąd? No pierdolę, wyłaź stamtąd. Dobra, mam wszystkie kody. Teraz tak, bierzemy sobie kartkę i sczytujemy. Ja sobie wezmę telefon i sobie to zapiszę, nie będę kurwa zapamiętywał tych numerów. No dobra, brakuje mi jeszcze jedna książka. To trochę to komplikuje sprawę. siedem. zero zero siedem cztery siedem. Okej. Kamuza tej. O, o. Leci. O. Poproszę. Bogactwo. Okej, dotarłem tutaj. This way. These nuts. Cześć. Na pewno biorę to. O nie, nie masz latarki. Masz jeszcze zapalniczkę jedną. Pozwól. Aha, czyli tak to działa. Ale bez sens, kurwa, czuję się oszukany. No chyba chcę. Dobra.
Och. O.
sześćdziesiąt. Okej. Ja naprawdę nie wiem, gdzie idę. Ja naprawdę nie wiem, gdzie ja jestem. Gdzie ja, kurwa, jestem?
Ja muszę kurwa wrócić. Jest, znalazłem. To jest ile? sześćdziesiąt dwa. Ej, przepraszam bardzo, gdzie jest moja zapalniczka? Czekaj, czekaj, to ja jednak... Ten budzik mi się właśnie przyda, co? Kurde, nie wiem co zużyć, ale w topa. Trudno. To było sześćdziesiąt pięć. Idziemy tutaj. Co to za dźwięki? Co to za dźwięki? Kurwa! Fałszywe drzwi. sześćdziesiąt dziewięć. siedemdziesiąt. Dobra, mamy klucz. Dajcie uczył, żeby iść na, na lewo. Idziemy do tych drzwi tutaj. Pełno siana. No i tu chyba... Kurwa, nie dzwońcie do mnie. Jumpscare, kurwa, dostałem na łeb. Leci. siedemdziesiąt dwa. To ten zielony głupi. Leci! Aha, bo tu będę biegł. Jazda. siedem, osiem. siedem, dziewięć. osiemdziesiąt. osiem, jeden. osiem, dwa. osiem, trzy. Aha! osiemdziesiąt cztery, proszę państwa. Lecimy. Chyba się udało. osiemdziesiąt pięć. osiem, dziewięć. No dobra, szukamy teraz tego. Tego pudła. Tam jest. Widzicie? Jest tutaj. Weźmy. Tam chyba będzie wejście, nie? Do piwnicy. Chyba ja trochę życia nie mam. Kurwa, żałuję, że ten lek wykorzystałem tak chujowo.
Pełno siana. Kurwa jebana. No przecież to jest skandal jakiś. Nie wiedziałem, że te pułapki też tutaj będą. O, dziewięćdziesiąt. Dobra, on się chyba nie pojawi. dziewięć jeden. Leci! Ja pierdolę. Dobra, dziewięćdziesiąt jeden. Nie chciałem tego otwierać jeszcze. dziewięćdziesiąt dwa. No dobra. Chyba się nie pojawi. dziewięć trzy. Wow. dziewięć cztery. Mamy dziewięćdziesiąt cztery. Ała! dziewięćdziesiąt pięć mamy. Ała! Uh! dziewięć siedem. O kurde, ale stres. dziewięć osiem. Tutaj. Co, leci czy nie leci? Ała! dziewięć dziewięć. No i wchodzimy do stu. Mamy sto. Otwieram drzwi. Spierdalam do szafy. Zbieram pie-, pierdolone bezpieczniki. Idę tam na górę. Wracam się tu. Od-, robię tą pierdoloną zagadkę jakąś. I spierdalam do windy, która nie wiem gdzie się znajduje. O fuck. O fuck, o fuck, o fuck. I tu jeszcze leżą przecież. Ej. Kurwa no, czy on przestanie tu chodzić? Ja nie wiem, czy to już mam tam iść. Zobaczmy, co jest na dole w ogóle.
Co to jest? Co to kurwa jest? Okej, mam wszystkie. Klucz mamy. Teraz, żeby się nie pogubić. Biegamy na górę. Tutaj. Tutaj tym wejściem. W prawo. I w prawo. I pewnie będzie trzeba guzik nacisnąć. Wy tego nie widzieliście, bo niestety utraciłem nagrania, ale ja po zrobieniu tych bezpieczników tutaj zginąłem tu. Bo ja, debil, myślałem, że mam uciec z tymi drzwiami. I mi się tu zginęło, bo on akurat z tych drzwi wychodził. Co ja mam przełączyć? Mam. Mam. Pytanie, czy ja to teraz zrobiłem? O mój Boże, zrobiłem to? No fucking way. Zrobiłem. O kurwa. O kurwa. Jeszcze ty? Kurwa, to nie koniec? Ja pierdolę, co się dzieje? Co się dzieje? Jest, kurwa! Gdzie mnie kurwa respi? Co to jest? To nie, ja stąd wychodzę. Patrz, jest. Escape the hotel. Udało się to zrobić, nie wiem jakim kurde prawem, ale przeszedłem to. Dajcie i Droździak będą zachwyceni mną, że zrobiłem to. Ja się sam podnieciłem. Jestem z siebie dupny.